Cześć, witam serdecznie z tej strony FizjoKris. Dzisiaj druga część związana z garbem, z garbieniem się, z zaokrąglonymi plecami. W pierwszej części zajęliśmy się rozciąganiem mięśni piersiowych, tak aby uwolnić tą pozycję, postawę ciała. Dzisiaj bez zbędnego gadania przejdziemy sobie do zestawu ćwiczeń wzmacniających plecy, tak aby ustabilizować, zabezpieczyć tą postawę ciała i aby była ona w późniejszym czasie właściwa. Więc oglądaj, ćwicz i subskrybuj. Lecimy! Ćwiczenia na zaokrąglone plecy nie są jakieś skomplikowane, wymagające, natomiast muszą być wykonywane systematycznie, tak jak systematycznie i długo siedzimy w pracy, na przykład w takiej pozycji przygarbionej, tak teraz musimy konsekwentnie ćwiczyć mięśnie z tyłu pleców, aby odwrócić ten cały stan rzeczy. W pierwszej części rozluźniliśmy mięśnie piersiowe i teraz lepiej i łatwiej będzie nam rozluźnić spiętą, przyklejoną do klatki piersiowej łopatkę i wzmocnić te, te osłabione mięśnie z tyłu. Dlatego zaczynamy w pozycji siedzącej na krześle. Jest to fajne ćwiczenie, możecie wykonać również w pracy, w domu przed telewizorem, czy gdzieś tam, jeśli spędzacie czas w pozycji siedzącej. I będziemy tutaj starali się rozluźnić spiętą łopatkę, bo jeśli się garbimy, ona jest przyklejona do klatki piersiowej i traci swoją właściwość takiego prawidłowego ślizgania się. I zobaczcie, z tej pozycji będziemy starali się łopatkę cofnąć w tył i delikatnie w dół, tak aby ten garb został wyprostowany i aby łopatka, która jest przyklejona do przodu, rozluźniła się i przywróciły, przywrócimy jej prawidłowy ruch ślizgu. Zobaczcie, hop, ściągamy łopatki, już fajnie pozycja wyprostowana i delikatnie dociągamy w dół, tak jakby barki miały jeszcze się zejść niżej. Zobaczcie z tyłu, hop, łopatki do siebie i schodzimy w dół. Przytrzymujemy kilka sekund, rozluźniamy. Hop, łopatki do siebie, schodzimy w dół, rozluźniamy. Powtarzamy sobie osiem dziesięć razy, robimy sobie chwilkę przerwy i też krążymy sobie tutaj luźniutko barkami, staramy się rozluźnić całą tą okolicę pomiędzy ćwiczeniami i zaczynamy drugą serię. Łopatki do siebie, delikatnie w dół, przytrzymujemy kilka sekund, rozluźniamy. Jeszcze raz pokażę. Łopatki do siebie, zjeżdżamy w dół, przytrzymujemy, rozluźniamy. osiem dziesięć powtórzeń, dwie, trzy serie. Między seriami rozluźniamy okolice, staramy się tutaj jak najbardziej poczuć luz pomiędzy ćwiczeniami, tak aby też Rozluźnić ciało i rozluźnić tą spiętą okolicę tutaj piersiową. To było pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, dodamy sobie teraz ruchy rąk. Będziemy robić otwieranie dłoni i zjeżdżanie delikatnie z takimi dłońmi rozszerzonymi na boki w dół. Hop, w ten sposób. Ręce otwieramy i dopinamy łopatki w dół. Nie przeginamy mocno tułowia, tutaj też angażujemy mięśnie brzucha i powtarzamy sobie około dziesięciu razy. Hop, zjeżdżamy w dół. Fajnie czuję napięcie z tyłu, czuję, jak te łopatki prostują mój tułów, prostują moją tutaj klatkę piersiową. Hop, puszczamy. Ręce szeroko, zjeżdżamy w dół. Pokażę jeszcze dwa razy w ten sposób. Ręce szeroko i zobaczcie teraz, nie idą łokcie w dół, tylko hop, łopatki dopięły, wszystko trzymamy. Jeszcze raz, szeroko, łopatki w dół i wracamy. Też uważajcie tutaj, aby nie wyciągać szyi do przodu, tylko delikatna retrakcja. Hop, ciało ustabilizowane i same łopatki schodzą w dół. Przerwa, rozluźniamy luźniutko tutaj ręce. To samo możecie zrobić w pozycji stojącej, natomiast na krześle fajnie jest ustabilizowany tutaj miednica, tułów i pracujemy samymi łopatkami. Teraz przechodzimy do pozycji leżącej i też do wzmocnienia tutaj okolicy łopatki, okolicy pleców, więc idziemy na materac. Teraz, gdy już wygodnie ułożymy się na materacu, na kocu, zaczynamy sobie pierwsze ćwiczenie. Nauczymy się na początek dopinać łopatki w pozycji leżącej, czyli głowa oparta o materac, łokcie ustawione na wysokości barków i pierwsze ćwiczenie będzie polegało na tym, aby unieść kciuki do góry i przyciągnąć łopatki do siebie. Jest to już wymagające ćwiczenie, ponieważ angażuje te bardzo często rozciągnięte i osłabione mięśnie równoległoboczne, tutaj mięśnie dopinające łopatki do kręgosłupa i trzymające je po prostu w takiej pozycji, w jakiej powinny być. Czyli kciuki do góry i staram się pokazać, że wszystko jest ok. Przytrzymujemy dwie trzy sekundy. Wracamy w dół. Każde kolejne powtórzenie możecie zwiększać sobie ilość sekund utrzymania rąk w górze, natomiast pierwsze powtórzenia, pierwsze dni możecie wykonać od trzech do pięciu sekund przytrzymania. Później wiadomo, im więcej, tym fajniej się będą wzmacniać mięśnie z tyłu pleców. I powtarzamy sobie. Hop, trzymamy, wszystko ok, przytrzymujemy i idziemy w dół.
Hop, dopinamy łopatki, przytrzymujemy. Hop. Gdy już nauczyliśmy się unosić ręce w ten sposób, gdy powtórzyliśmy sobie teraz od ośmiu do dziesięciu razy, możecie zostać przy tym wariancie, natomiast fajnie jest też zobaczyć sobie delikatnie do przodu, wtedy wyżej wyciągamy tułów i jeszcze efektywniej wzmacniamy mięśnie. Nie zadzieramy głowy do góry, tylko podbródek delikatnie kierujemy do mostka i tak samo jak przedtem kciuki do góry, wszystko ok. Przytrzymujemy, oddychamy, około pięciu sekund, wracamy w dół. osiem dziesięć powtórzeń i sprawdźcie sobie, czy jest to takie wymagające. Nie staramy się tutaj przeginać mocno ciała. Wystarczy, że już delikatnie uniesiesz głowę nad materac, delikatnie wyciągniesz te ręce ponad podłoże i wracamy w dół. U niektórych osób, które mają bardzo tutaj zaokrąglone plecy, już sukcesem będzie samo delikatne oderwanie dłoni od podłoża. Każdy stopniowo, nie każdy jest zbudowany tak samo i każdy będzie w inny sposób dochodził do e, swoich tam celów, do takiego wzmacniania mięśni osłabionych. Dlatego jeśli jesteś w stanie unieść tylko tyle, to ok. Po dłuższym okresie, po dłuższych ćwiczeniach zobaczysz, że te mięśnie będą coraz mocniejsze i dłonie będą w stanie coraz wyżej unieść się do góry. Ale tutaj potrzeba miesięcy naprawdę dobrych ćwiczeń i takiego regularnego ćwiczenia, aby te ręce coraz bardziej właśnie się otworzyły. Teraz kolejne ćwiczenie. Ręce sobie dajemy szeroko i takie moje ulubione, jedno z bardziej ulubionych ćwiczeń, hop, przekładamy sobie tutaj jedną nogę w ten sposób i będziemy sobie hop pulsować drugą ręką. Odblokowujemy sobie odcinek piersiowy, stawy międzykręgowe, poprawiamy ruchomość odcinka piersiowego i też dodatkowo rozciągamy sobie jeszcze okolice klatki piersiowej tutaj z tej strony, a ta strona jest fajnie mobilizowana. Podnosimy sobie rękę i zmieniamy sobie stronę. dziesięć piętnaście razy z jednej strony. Przekładam sobie drugą nogę, ustawiam, blokuję rękę i pulsuję sobie z drugiej. Hop, hop. Nieraz możecie słyszeć takie trzaskanie, takie rozblokowywanie w odcinku piersiowym. To jest bardzo pożądane tutaj, aby jak najbardziej sobie rozblokować tą okolicę przygarbiową.
dziesięć piętnaście razy z drugiej strony. I ostatnie takie ćwiczenie z tego zestawu, takie dopinające całość. Czoło jest oparte tutaj na dłoniach i będziemy delikatnie unosić łokcie w górę i przytrzymujemy. Delikatnie przeciągamy sobie w jedną stronę. Wracamy i w drugą stronę. Wracamy, opuszczamy. Dodatkowo dodajemy ruch zgięcia bocznego, czyli wzmacniamy plecy i angażujemy tutaj kręgosłup do zgięcia na boki. Czyli taki bardziej funkcjonalny ruch, gdy coś chcemy w życiu codziennym zrobić, chcemy się wyprostować i na przykład coś położyć na bok. Tutaj fajnie jeszcze wzmacniamy ten taki wzorzec ruchu. Czyli dociskamy czoło do dłoni, unosimy, plecy napięte, łopatki przyciągnięte do siebie i delikatnie skręcamy sobie w jedną stronę, w drugą stronę i to jest jeden ruch. Kolejne powtórzenie. Wydech w jedną stronę, w drugą stronę, opuszczamy w dół. Od ośmiu do dziesięciu razy. Też takie wymagające ćwiczenie, bo musimy mocno zablokować plecy, zaangażować takie wygięcie delikatne tułowia. Ale widzicie, proste ćwiczenia. Starałem się też troszkę wytłumaczyć, w jaki sposób one działają, dlaczego są takie ważne, dlatego też trochę się rozgadałem, ale jeśli nauczycie się tych ćwiczeń i będziecie stosować taki zestaw codziennie przez dłuższy czas, zobaczycie bardzo fajne efekty i te nasze zgarbione w dzisiejszych czasach ciało będzie się fajnie prostować. Jeśli podobał się ten filmik, to była druga część. Dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę zdrowych, wesołych świąt, wyprostowanej pozycji ciała i w taką, z takim właśnie przesłaniem, taką postawą ciała przekroczmy ten nowy rok. Życzę szczęśliwego nowego roku i widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, FizjoKris.